Witam wszystkich słuchaczy, tu Joanna Bosak. Kolejny piękny dzień i kolejna karta dla Was. Nie porównuj się do nikogo. Nikt nie jest ani gorszy, ani lepszy od Ciebie. Jak często porównujemy się do innych, by poczuć się lepiej, lub odwrotnie, podziwiamy kogoś, czując się przy tym gorzej, czując się przy tym źle, czując się niewystarczający. Jak często spada nasze poczucie wartości, kiedy patrzymy na osiągnięcia innych, kiedy patrzymy na wybory innych, kiedy patrzymy na to, ile ktoś ma, jak bogato żyje, czy jak wygląda. Zaakceptuj siebie tak, jakim jesteś. Nie porównuj się do nikogo, albowiem zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie lepszy lub gorszy od ciebie. I to są słowa Dezyderaty. Jak często porównujesz się do innych? Inspiruj się innymi, by coś wzbogacić w swoim życiu, by coś udoskonalić. Natomiast nie porównuj się, bo nie jesteś gorszy, ani też lepszy. Jesteś odpowiedni taki, jak jesteś. Doceniaj też innych ludzi, bo nigdy nie wiesz, jakie ścieżki musieli przejść, by być w miejscu, w którym są. Życzę Wam wszystkim pięknego dnia. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.